Siemanko zahaczeni, z tej strony Rybson, a to już jest kolejny odcinek Zahaczonych. Mam przyjemność dalej z wami tutaj współpracować, także yy, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj yy, zrobię tak jak Simiwax zrobił poradnik do A P Malphite'a, do jakiegoś tam jego pocket picku. Tak samo ja teraz postanowiłem, że zrobię filmik do mojej A P Shyvany. No i co? Zapraszam do oglądania i kliknięcia subskrypcji. No i jeszcze łapki w górę. A, jeszcze komentarz moglibyście zostawić w sumie. No bo dzwonka to chyba nikt nie klika. Dobra, no jesteśmy w grze. Co możemy zobaczyć na samym starcie? Że gramy na Nidalkę. Co to oznacza? Że gramy na agresywnego dżunglera, który chce nam wchodzić cały czas do lasu. W takim razie musimy zasekurować naszego buffa, bo najprawdopodobniej Nidalee zacznie na redzie i będzie chciała nam wejść właśnie na naszego blue buffa. Dlatego, co ja zrobię w tej grze? Najprawdopodobniej, z tego co pamiętam, zrobię... Najpierw zacznę od red buffa i pójdę potem od razu w blue. Zobaczmy, zobaczmy jak to się wyglądało. Tylko sobie tutaj kamerę. Uuu, Shyvana, młody boss. Dobra. Tutaj typowy trik mój. Rekalujecie tutaj jeszcze raz, żeby to było widać, bo nie było. Biegniecie prosto z bazy tutaj, do tego miejsca. Patrzcie. To, to dużo pomaga takie Shyvanie właśnie. To pomaga takim dżunglerom, którzy muszą farmić. W momencie, w którym już cofacie, stawiacie warda, zmieniacie na, na lensa. No i to pomaga wam, że tak jakby to wam yy, to utrudnia enemy junglerowi wejście wam. Rozumiecie, o co chodzi? Tak jakby enemy jungler przez to, co tu się stało, nie może wam wejść. Czy to, czy to na late invade, czy to jakoś wcześniej na Raptory. Także to jest spoko mega. Jeszcze macie Lensa, to zbieracie zombie wardy, bo takie gracie runy. Gracie runy Dark Harvest, Cheap Shot, Zombie Ward, Ravenous Hunter, Inspiracja i gracie Magical Footwear, Cosmic Insight i w tych takich kulkach gracie Attack Speed, Adaptive Force i Armor. Ewentualnie Resist, ale no ja wolę Armory. Okej. No i z czym zaczynać na takie Shyvanie? Na takie Shyvanie zaczynacie z E. Jeżeli, zaczyna, jeżeli zaczynacie od buffa, bo to jest dosyć ważne. Robię red buffa. Puszczam, okej. To trzeba cofnąć, bo sorry, bo kliknęło mi się źle. I teraz. To jest dosyć ważne, co tu się dzieje, bo puszczam na kurczaki E i uciekam. Dlaczego? Bo warto sobie teraz przeczytać, co robi Hunter's Talisman. I robi coś takiego, że w momencie, w którym zadacie obrażenia jakiemuś stworowi w lesie, to leczy was trzydzieści zdrowia w przeciągu pięciu sekund. Czyli jeżeli puszczę E Shyvaną na kurczaki, na pięć kurczaków, to wyleczę się sto pięćdziesiąt H P w pięć sekund. Czyli to jest taka potka, tylko że za darmo. Tak jakby.
No i widzicie, full H P mam. I co ja teraz robię? Tak jak mówię na początku gry, Nidala jest takim junglerem agresywnym, która wcho- chce wchodzić cały czas nam do lasu, dlatego ja jako Shyvana za- robię reda i idę od razu w blue buffa. Ok, nie miałem informacji o tym wardzie, ale tak jakby wiem, że nie, nie za bardzo mogą mi coś tu zrobić. E, oczywiście jeżeli robimy takie coś, jeżeli idziemy z reda na blue, potem na grompa bierzemy Q, bo W jest nam niepotrzebne. W jest dobre, jak robimy campy y, typu raptory, wilki lub yy, golemy, których po prostu jest kilka. No na pojedyncze campy W jest bezużyteczne. Znaczy, przydaje się, ale nie jest aż tak, aż, aż tak potrzebne. Lepsze jest Q o wiele, bo, pro, bo bardzo dobrze działa z E. Podwójnie nakłada efekt. No i robimy oczywiście full clear. Shyvana jest takim junglerem, który lubi farmić, potrzebuje tej farmy, dlatego właśnie robimy sobie full clear. A tutaj zastosowałem trik, w którym zasłania się jeden golem przed drugim. To też jeszcze raz na to spójrzmy. No. Dużym golemem zasłaniamy się, znaczy, no, zasłaniamy się golemem przed, przed drugim golemem. To jest przydatna sztuczka. Dobra, a kupujemy co? Mieliśmy, najprawdopodobniej mieliśmy siedemset coś golda. No, bug nie, nie działa, popsuł się bug, widzowie. Miałem osiemset złota, czyli na Shyvanie, yy, ja mam taką teorię. Wydaje mi się, że Janko chyba też tak grał, jak patrzyłem na jego streama i grałem na niego, że zawsze próbuję te rekale zrobić tak jak, jak najbardziej opłacalnymi. Czyli co to znaczy? Że, bo wiem, wszyscy wiemy, jak tak jakby Shyvana zawsze pierwsze dwa itemy wyglądają dokładnie tak samo. W każdej grze. Nieważne, co się działo, dwa itemy zawsze wyglądają dokładnie tak samo. Co to znaczy? W każdej grze kupujecie A P item do dżungli i Nashor Tootha. I robicie tak, żeby wasze rekale były jak najbardziej pełne, żebyście zawsze wydali tą maksymalną ilość złota, jaką możecie wydać. Na przykład, jeżeli macie tysiąc złota i macie tylko talizman i to jest pierwszy rekal, macie tysiąc złota, to co kupujecie? Kupujecie maczetę, to już jest trzysta pięćdziesiąt. I ja zawsze robię tak, że kupuję dwa daggery. Ludzie czas-, często myślą, że idę pod attack speed Shyvana, w sensie pod ten item pod attack speed na dżungli, ale to jest nic bardziej mylnego. E, Shyvana dobrze korzysta z tego attack speed, także to nie jest żaden minus kupowanie tego. Przyda wam się i tak na później, a, a te rekale są pełniejsze, przez to Shyvana jest troszeczkę silniejsza niż powinna być na początku, bo tak jak mówię, ona jest farmującym dżunglerem, który korzysta dopiero z minut na minutę. Dobra. I oczywiście warto dodać, że Shyvana ma bardzo fajną pasywkę, która pozwala na mega szybkie robienie smoków. Tutaj robię ganka, gank udany. A, pamiętam tą sytuację, to było na streamie. Patrzcie na to.
To na streamie było. Bo, bo ja robię ten Days Challenge, nie wiem, by ktoś nie wiedział. I to właśnie jest to konto z ten Days Challenge. To już gram na jakieś D dwa. Patrzcie, co, co tu się dzieje. Biblet Humbla Ireli. No ja wracam do dżungli, robię dżunglę. No, myśleliśmy, że, że zrage quitowała ta Irelia, no. Wiemy też, że Nidalka będzie szła bot side, ale patrzcie, co robi Shyvana z Drake'ami. Ona ma taki bonus, do, ma dodatkowe obrażenia w smoka. I dzięki temu dostaje w ogóle dodatkowe benefity po tym, jak go zrobi, także no, na, czwart na czwartym levelu praktycznie zone-shotowałem smoka w czwartej minucie. To jest naprawdę chore. Tego te smoki warto robić na tej Shyvanie. Często właśnie się... Często się je robi i często właśnie one po prostu są one-shotowane przez was, dlatego no... Warto, warto. No i co? No nic nowego, no cały czas jest farmione. Cały czas farmię. I tak, tak najprawdopodobniej do szóstki. Okej, widzicie, mamy szóstkę. Pierwsze co robię, to już pinguję, że idę na topa. Pierwszy killek już. No to jak mówię, właśnie farmicie do szóstki. Jak dostaniecie tą szóstkę, pierwsze co robicie, to już idziecie na ganka, najprawdopodobniej. Ale właśnie Shyvana jest tak o tyle ciekawym dżunglerem, że ganki nie zawsze muszą kończyć się tym, że zabijecie kogoś. Często na przykład Shyvana robi, robi się tak, że po prostu idziecie na jakiegoś lane'a, żeby spoke'ować tylko przeciwników, żeby dać przewagę swoim lanerom. Nie, nie, tak jakby nie zawsze dobry gank równa się zabicie kogoś, wiecie, o co chodzi? No i Kled znowu strollował, idę po Kleda znowu. No. No i w tym momencie gra już jest praktycznie wygrana, bo mam mega przewagę nad Nidalką, ponad sześćset sztuk złota, level przewagi, a jeszcze mam tyle camp do zrobienia, no. Gra dla Nidalki będzie już bardzo ciężka. To sobie skipniemy. Sorry, dopiero wstałem. Pyk, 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 no robimy full clear, praktycznie Shyvaną zawsze będziecie robić full clear, w klub, full clear, full clear. I znowu raptory, pyk, pyk, pyk. O, tu w ogóle patrz, to jest tak dziwna akcja. No właśnie o tym mówię, widzicie, dzięki, o, w ogóle dzięki temu, co zostało się nam idzie. Jeszcze raz zobaczmy, patrzcie. Troszkę przyspieszę. Dzięki temu, co tu się stało, Irelia była w stanie zabić tą Oriannę później. No, no tak jak mówię, właśnie, nie każdy gang równa... Tak jakby, wreszcie pomożecie lanerowi. I patrzcie tutaj. Robię smoka, bo jestem Shyvaną, nie? Mam, mam odpalonego smoka, to pójdę na smoka. Pójdę na smoka. I patrzcie, co się dzieje. Widzicie? Ja byłem w takim szoku. Jeszcze raz. Patrzcie, ile mój smite bije. Mój smite bije sześćset na tym poziomie.
Patrzcie. Leci rakieta. sześćset dziesięć. Mój smite bije sześćset. Porąbane, co? No. R K Jinx jest O P. No ja teraz zdenerwowany po smoku. Chciałem reda im zabrać, ale okazało się, że nie ma. No i co? Patrzcie, teraz co kupiłem? Mm, mm, mm. Mamy dwa tysiące dziewięćset złota. Co kupuję? Kupuję na pewno cały A P item. Co, i buty. Buty są naprawdę... Buty na Shyvanie dają wam mega dużo, bo ta penetracja z tych butów jest naprawdę prze-, na, na Shyvanie właśnie chcecie mieć dużo tej penetracji, dlatego robicie potem Oblivion Orba po Nashortoothie. I właśnie te buty dają wam mega duży value. Dlatego no je kupiłem teraz. siedemset złota i kupię pewnie dwa daggery. No, dwa daggery i sto złota tylko zostało. To jest naprawdę bardzo dobry rekal. Bo mam wszystko, czego potrzebuję. No i tu już, jak, tu już będą takie playe, no. Patrzcie, to jeszcze wam pokażę. Sorry, za szybko. Słaby jestem w analizowaniu takich repów na, dla publiki, sorki. Patrzcie, co się dzieje. Solo killuję je. Czekam, aż się exhaust skończy. Patrzcie, bo E już zaraz będzie gotowe. Czekam, aż się exhaust skończy. Pum. I mi umarła w locie. Co teraz robię? Gonię Jinx. Moje W daje movement speeda. Taka bomba. Jeszcze pooglądamy jakieś kilki i idziemy na next gierkę. Jezu, co się dzieje? Za szybko, za szybko. O, zabiłem. Patrz, o, patrzcie, patrzcie, one shot montage. Look, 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 look. Watch this, watch this. I patrzcie. Fleszyk, R K, E, puf. Dobra. Z tej gierki tyle. Te, no tak jakby build znacie, tylko trzeba znać y, sytuację, jak trzeba, w sensie trzeba wiedzieć, jak kiedy się zachować w dżungli, wiecie, o co chodzi? Tak jakby gdzie zacząć, jak zacząć i co zrobić, jaki pathing. I to jest najważniejsze na Shyvanie. Potem już z górki, jak trochę nią pogracie. Kolejna gierka, to jest akurat ciekawa troszkę nawet bym powiedział. Bo standardowo z talizmanem, standardowa sztuczka. A, nie, tutaj się sztuczka, tutaj sztuczki nie zrobiłem. Dlaczego? Bo widziałem, patrzcie na to, bo widzę, jak Kha'Zix warduje. Ja, ja jestem pewien, że on tu zwardował. Co robię? Zmieniam lensa. Mam lensa bez cooldownu, bo nie postawiłem trinketu żółtego. I co robię? Odpalam, odpalam lensa.
I pinguję Orianie, żeby go wzięła, bo wtedy będzie miała level dwa po pierwszym wave'ie, ale nie chciała go wziąć, nie wiem dlaczego. No to wziąłem sam. I teraz patrzcie, co robi Sion. Sion robi coś takiego, że tutaj cheese'uje botlane enemy. Shyvana, no raczej solo słabo start na redzie. Dlatego, co ja zrobiłem? Wziąłem W. Patrzcie, wziąłem W i zaczynam na raptorach. Zaczynam na raptorach, później robię reda. Oni zabili na bocie. Po, po redzie idę na golemy. I klikam recall. Po co? Klikam recall po to, żeby... Bo zanim dojdę z golemu na wilki, do... minie troszkę mniej czasu niż jak zrekaluję i, i pójdę na te wilki. Dlatego lepiej zawsze jak robić taki ruch na przykład, że go, y, raptory, red golemy, lepiej zawsze warto zreka-, lepiej warto zrekalować, no. I kupić maczetkę. No i kupiłem tą maczetkę. Od razu będzie mi łatwiej dżungla szła w ogóle. To jest duży pa-, oj, nie ta kamera. Teraz co robię? Nie wiem, gdzie jest Kha'Zix. Dlatego robię blue. No i znowu kliknąłem coś. Matko boska, no. Zrobiłem blue, gole, blue grompa i poszedłem w kraba. Dlaczego? Bo nie wiedziałem, gdzie jest Kha'Zix. A póki mój bot miał jako tako prio i mógł zejść, to poszedłem na tego kraba. No pod koniec już go nie miał, nie? Ale na początku miał, więc stwierdziłem, że pójdę na tego kraba. Zrobiłem go, wchodzę mu na la-, do lasu. Chciałem mu raptory wziąć, ale Damian, Damian, w sensie Defles, zawołał mnie na bota, że możemy ich zabić. Bo tam była Jinx bez flasha była. No to poszedłem i patrzcie, co się dzieje. Jezus, dobra. Jeden kill, drugi. I w tym momencie gra się znowu wygrana. Bo Shyvana jak dostanie w early kill, to jest ustawiona. Totalnie. Ja im to przypuszowałem. Idę pewnie teraz na wilki, potem na raptory, potem na golemy, cofnę do bazy i będę grał pod smoka. I tak jak mówię, jak możecie, to zawsze full clearujcie tą Shyvaną. No i tutaj wave'a sobie przygarnę. No. Spoko, że dopuszowałem tego wave'a, to było mega, do-, mega w porządku. I teraz Kha'Zix robi smoka. Bo pewnie Kha'Zix wie, że Shyvana lubi robić te smoki, jak, nam, jak mi go zabierze, to będzie szczęśliwy, no. Zrobi tego smoka, a to nie jest duża tragedia, no patrz, gdzieś coś takiego, że przychodzę na ganka, pluję na nią i ona musi oddać tower. A nic nie może zrobić. Odskubaliśmy plate i teraz znowu idziemy na dive'a. No nie wyszło ewidentnie. No, dwa za dwa. A tu Rakan strollował, albo Orianna, nie pamiętam. No. To jakby to były jeden z dwóch pathingów. Teraz pokażę wam jeszcze trzeci pathing, który, mo-, który możecie zrobić. Nie, to jest znowu to samo. Kurde, no nie mam repa z takiej gierki. W której robię pathing red, golemy, raptory, wilki, blue, gromp, crab. Taki typowy full clear. Nie mam takiego repa, żeby wam pokazać. Kurde, felek.
No. To mi się grać nie chciało. Bo się stało Wirli. No, wszystko mi zabrał. Biblet Home był. Nie mam takiego pathingu, żadnego repa nie mam w match history, dobra. Kurde, szkoda, no. Nie, jeszcze itemy. Dobra, to robicie pierwszy A P item do dżungli. Jak grać na jakiegoś yy, tanki dżunglera, to czerwony. Jak grać na kogoś, kto was może zabić, gracie czerwony. A jak grać na przykład na takiego Iverna albo... Albo jakieś takie dżungle, tak, tacy dżunglerzy, którzy was gonią, na przykład Rammus, Rek'Sai, to gracie wtedy niebieski. A potem kupujecie na Shortufa. Potem robicie Oblivion Orba z tego. Yy, następnie, z-, potem z tego Oblivion Orba nie ulepszacie, chyba że gracie na masę heali. Potem robicie maskę. Później jakąś Zonię, Rabadona, Void Staffa, no to już zależy od tego, jak wygląda enemy, enemy drużyna. Jak mają dużo resisto, kupujcie Void Staffa, jak mają dużo A D Championów, kupujcie Zonię, jak nie mają w ogóle resisto, kupujcie Rabadona zamiast Void Staffa. Yy, no i potem tam już pod koniec gry kończycie to Morello, ale jak nie mają dużo heali, to nie kończcie go, no. Yy, także co, dzięki za oglądanie. Yy, tak jak mówiłem na początku filmu, zostawcie yy, tak, suba, dzwonek, komentarz, łapkę. No i zapraszam do followowania moich socjali. I innych chłopaków z zahatch o esport. Pum, żółw dla was. Ja się żegnam. Mówił dla, mówił dla was Artur Rybson Gębicz, eksprofesjonalista, aktualnie streamer z Zezem. Żegnam.